Hejka kochani, z tej strony znowu ja, czyli tym razem nie Kitty Sara, lecz Kingx. Otóż jestem trochę chora, więc was przepraszam od razu, że nie było filmów trochę więcej, ale rozchorowałam się, nie, spokojnie, nie mam covida, ale się rozchorowałam trochę. Ale postanowiłam, że, znaczy mimo to postanowiłam, że w sumie nagram dla was odcineczek, bo czemu by nie. Dla moich kochanych widzów oczywiście. No a więc standardowo zostawcie subika, łapeczkę i napiszcie w komentarzu, jakie byście chcieli jeszcze serie. I ogólnie chciałam was przeprosić, ale znowu niestety muszę przesunąć ten odcinek z tajemniczą osobą, ponieważ też właśnie no, ma teraz trudną sytuację i właśnie nie możemy nagrać razem odcinku na razie. Ale spokojnie, ja jestem, co z tego, że trochę chora, jestem dla was, zawsze będę. A więc <laughs> zaczynajmy. <clears throat> No dobra, no to weźcie sobie dla jakiegoś randomowego kogoś. Okej, wejdźmy sobie może tutaj. Bunny Kinga oczywiście, może tą nazwę też kiedyś zmienię. No. <clears throat> No to lecimy. A więc... No możesz się już włączyć, czy znowu będziemy tyle czekać, co zawsze. Boję się trochę, że stracę głos, bo już mam teraz taki średni i średnio mi się mówi ogólnie. Ale jak stracę głos, to was chociaż o tym poinformuję. Jak będzie coraz gorzej, to was o tym poinformuję. O, co tu się stało? Przecież byłam na tamtej mapie, na tej najnowszej. Dobra, nieważne. Ogarnijmy ludzi. Aha. 4, 8. Boję się czarnego jak coś. 2, 6, 3. Ostatnio cały czas musiałam dopisywać przy montażu, bo... Aha, czyli czarny, no dobra. Ja chcę napisać, że czarny, czarny, chwila, czarny, czarny, czarny. To widziałam, czarny, czarny. Kto czarny? Nie, nie glon, czarny. Co? Tak, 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 dobrze, czarny, czarny. Czarny, tak, czarny. <laughs> Czarny. <clears throat> Ponieważ nie mogę tego napisać, ale tak, czarny. Otóż czarny. Black, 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 black. Ty, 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 ty. Czy ten glown może w końcu zagłosować? Proszę.
Proszę, powiedz, że się nagrywasz. O, dziękuję. <laughs> Okej, zobaczmy. Umarł. Nie, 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 nie biały. Czarny, czarny. Czarny, czarny, czarny. O ten tu. Dobra, widzimy się, jak już oni wszyscy zagłosują, bo to chyba zajmie wieczność. Albo przynajmniej 70 sekund. A mi się nie chce czekać, zaraz wracam. Okej, a więc zobaczcie. Czemu na mnie dwa głosy? What the fuck? Co się właśnie odwaliło? Co się właśnie odwaliło? Przepraszam bardzo. Czemu? Co ja zrobiłam? Przepraszam bardzo. Aha, dobra, nie. Słuchajcie, ja chyba muszę... Dobra, Nobek. Wejdźmy sobie do Nobka może. Jak youtuber z youtuberem. No, widać, że to ten podróba. O, tak. Tak to by do Nobka wchodzić więcej osób. Dobra, nieważne. Żyjecie? Żyjecie, fajnie. No to zaczekajmy na rundkę. Okej, a zatem już jesteśmy. I jestem imposterem, jej! Okej. O, czyli jednak jesteśmy już tutaj. No to fajnie, wszystko gites, gites. Może i się nawet nie będę odzywać. Boże, jaki tu jest speed, halo! Boże święty, nie wytrzymam zaraz. Hej. A Boże, ja mam sklerozę chyba jakąś. Boże święty, no ja chcę tutaj przejść. Totalnie nie ogarniam tej mapy. O, dobrze. No możesz przejść, czy niezbyt? O, dzięki. O, tu jest mój wspólnik. Siema, wspólniku. Nikogo nie ma? Czysto? Można wentować. Hihi. Okej. No, nikogo nie ma. To za bez sensu totalny. Dobra, ogarnijmy sobie, gdzie oni mają taski, albo bardziej zamknijmy sobie tam drzwi. A może... O, dobra, tak będzie łatwiej. Mam 80 sekund tylko. Niech się śpieszą. Już? Halo. No ludzie. Ten typek fajnie. W sumie mogłam go zabić wtedy, ale boję się, że on coś węszy.
Nikodem tu stoi. Gdzie? Jesteście debilami czy debilami, kurde? Haha. Wygraliśmy. Fajnie, fajnie. No to ten, wiecie już jak to się robi. Okej, jest 6 minutek, jeszcze 4 minutki i zakończymy ten odcineczek, ponieważ tak jak mówiłam, dzisiaj jestem chora i nie mogę za dużo nagrywać. Przykro mi, przepraszam was. Ale dobra, lecimy z tą rundeczką, bo... Okej, dobra, po prostu lećmy z tą rundką. O, dobrze. Lećmy z tą rundką, la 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 la, XD. <laughs> Okej. <clears throat> A więc? Co tam? O nie! O nie. O siema! Jak on znikł tu? Halo? O mój Boże. Ale fajne. Dobra, nieważne. O, tu mam task. O co chodzi? Porozrzucić to? Czy jak? Co się stało? Gra mi się zablokowała. A jednak nie. Okej, jeszcze raz. Boże święty, jak to zacina. Help. Coś tutaj trzeba zrobić, ale ja za bardzo nie wiem co. Nie, nie mam pojęcia, dobra. Nie obchodzi mnie to. No dobrze, spróbujmy ostatni raz. No nie da się tutaj nic zrobić. Naciskam, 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 naciskam. O, to teraz muszę zrobić, przepraszam. O! Nie wiem. Naciskam tutaj wszystko. To nic nie działa. Bez sensu, dobra. A... Ten gościu ma jakąś sklerozę, czy o co chodzi? Oh my god! Brązowy! Ale debil, Boże. Brown, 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 brown. Proszę, brązowy. Gościu, nie weź na mnie, proszę, nie weź na mnie. Brown. Nie, nie, no, no, no. Jak ja, ty debilu głupi. Dobrze, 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 dzięki, gościu.
Dzięki, gościu. Dzięki, gościu, dzięki. Dzięki, gościu, jesteś kochany, kocham cię, Nobek. Wspaniale. Wygraliśmy. Congratulations. Kurde, wiecie co jest najgorsze? Że ja nie mogę pisać tutaj. Naciskam tą klawiaturę i nie mogę pisać. Bez sensu. Dobra, nie umiesz kłamać, gościu. Po prostu nie umiesz kłamać. Tutaj. Nie umiesz kłamać. Więc naraz, paduwa. <laughs> Och, która to już minuta? 9. To może jeszcze ostatnia, ostateczna rundeczka się tutaj zmieści, jak myślicie? Ja bym sobie pomyślała, że no spoko. Róż. O, pięknie. Jestem różowa, jak miło. A więc... Dobra, już jest 10 minut. No cóż, będzie trochę bardziej dłuższy niż myślałam. Nieważne, XD. Dobrze, ostatnia rundeczka to jest. Proszę, wygrajmy to dzisiaj. A więc... Aha, czyli znowu nie jesteśmy na tej mapie, na której mielibyśmy być. Dobra, spoko. Nara. Zobaczmy, gdzie się Total Task będzie. Na razie jest w połowie, o. Jak widzicie tutaj. Zresztą nieważne, dobra. Co? Ty, gościu, głupi jesteś. O dobra, nieważne. O kurczę. Red. Chyba to jest... Znaczy nie wiem w sumie kto to, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia. Nie mam bladego pojęcia, naprawdę nie mam. Nie mam pojęcia kto to. Nie wiem. To. Lud. Dobra, ja ufam trzeciemu głosie. No cóż. Jeżeli nie on, to wylatuje ona. Jeżeli nie ona, to wylatuje on. Prosta logika, tak? No, także tak. Ludwik was an imposter, czyli jednak dobrze zaufałam ludziom, bo ja potrafię to wyczuć po prostu. No nie wierzę, że to się znowu stało, naprawdę. Patrzcie, no widzicie to? Nie mogę się ruszyć. No co się znowu stało? Ja pierdolę. Gościu mnie zaciukał. Co za debil, Boże święty. Dobra, już nie mam pytań. I nawet się ruszyć nie mogę. Dobra, wychodzimy stąd. Do widzenia. Pyk. Pyk. A więc, kochani, tak, to już jest koniec odcineczka. Tak jak mówiłam, zostawcie subika i łapeczkę. Przynajmniej mam taką nadzieję, że zostawicie. Proszę, zostawcie to. Bo ogólnie ja się bardzo staram. Przepraszam Was, że teraz naprawdę nie było odcinków albo były mało dosyć. Ale ja po prostu byłam chora i dalej w sumie jestem chora. Więc przepraszam Was za to bardzo i no.
Tak. Chciałam to tylko powiedzieć. A więc tak, moi drodzy, jak już mówiłam, będzie odcineczek z tą osobą, ale dokładnie nie do końca. Dokładnie nie wiem kiedy, ponieważ po prostu jest taki ciężki czas dla tej osoby, więc nie mogę ją zaprosić na ten odcinek, więc jakby nie wiem, czy on się w ogóle odbędzie. Jak coś, to będzie inna tajemnicza osoba, albo po prostu będzie ten odcinek, ale nie z tą osobą, albo zupełnie z inną osobą. Więc jakby proszę Was, zostawcie tego łapkę, żeby tej osobie już ten czas umilić, żeby, która teraz ma ten ciężki czas, żeby się już tak nie denerwowała i żeby wszystko było dobrze. No. Wpadajcie też do Okruszka, a właściwie to nie. Właściwie to Wam zostawię taki link do nowego kanału Okruszka w opisie, i jeszcze wpadajcie do Placek Ziemniaczek oczywiście. A teraz bye, kochani, moje skarby, bye. <laughs> Nie.